Szanowni i drodzy menedżerowie, jeżeli pracujecie po godzinach, a weekendy spędzacie w towarzystwie tylko i wyłącznie służbowego laptopa, jeżeli realizujecie zadania za swoich pracowników, zaczynacie odczuwać coraz większe zmęczenie, znużenie i taki wszechogarniający stres i na dodatek z dnia na dzień macie wrażenie, że wypalacie się zawodowo, to witam na pokładzie. Przed nami bardzo krótka wycieczka. Nazywam się Katarzyna Masierak i jestem trenerem Centrum Szkoleniowego Poczty Polskiej. Jestem też przewodnikiem tej wycieczki, podczas której mam ogromną nadzieję zachęcić Państwa do udziału w szkoleniu online Zarządzanie sobą w czasie jako kluczowa kompetencja menedżerska. To szkolenie, drodzy Państwo, dedykujemy wszystkim menedżerom, których rzeczywistość zawodowa nie rozpieszcza, nie głaszcze po głowie, wręcz przeciwnie, codziennie dostarcza wielu celów, zadań i różnego rodzaju aktywności. Do udziału w tym szkoleniu zapraszamy menedżerów, którzy pomimo często skomplikowanych okoliczności chcą osiągnąć najwyższą efektywność, najwyższą skuteczność i najwyższą jakość pracy, którzy chcą czuć satysfakcję i spokój, którzy chcą mieć czas na odpoczynek, na relaks, rozwój, na swoje pasje. To szkolenie również przyda się osobom, które są bardzo przywiązane do trzech słów widocznych u dołu ekranu. Słowa wszystko, wszędzie i zawsze nie wpisują się w efektywne działanie. Dlaczego? Ponieważ są pożywką dla co najmniej trzech sytuacji, które mogą przyczynić się do znacznej utraty bardzo cennego menedżerskiego czasu. O jakich sytuacjach mówię? Sytuacja pierwsza. Witamy w krainie multitaskingu. Multitasking, czyli chęć wykonywania kilku zadań jednocześnie. Jeżeli zauważamy u siebie taką tendencję, to warto wiedzieć o tym, że skuteczność wielozadaniowości to mit, bo i tak musimy odłożyć jedną aktywność, żeby zająć się drugą. I co dzieje się z nami, z naszymi zadaniami, kiedy my tak przeskakujemy od jednego zadania do drugiego, oczywiście nie kończąc, nie kończąc żadnego. Wybijamy się z rytmu, dekoncentrujemy się. Często też musimy zadania analizować od początku, bo kiedy wracamy do zadania, które zarzuciliśmy, może okazać się, że nie mamy do czego wracać, bo wszelkie koncepcje, refleksje, które się pojawiły podczas inicjacji tego zadania, a nie zostały zapisane, po prostu ulotniły się na dobre. Tutaj stopniowo obniża się też nasza wydajność i jakość pracy. Sytuacja numer dwa. Misja ratunkowa, która objawia się pomaganiem przez wyręczanie. Pomaga i wyręcza menedżer, bez względu na to, czy jest taka konieczność, czy jest taka potrzeba, czy też jej nie ma.
Nadmierne wyręczanie pracowników demotywuje, ogranicza możliwości rozwoju kompetencji. Pracownik nie ma okazji, możliwości, sposobności doświadczać, praktykować, nawet popełniać błędów i uczyć się na tych błędach. A co się dzieje z naszym pomagającym menedżerem? W rezultacie któregoś dnia może dojść do wniosku i przekonania, że on już nie ma siły ani czasu na wykonywanie własnych zadań. I sytuacja trzecia. Mikrozarządzanie, czyli wysoki stopień obserwacji i kontroli pracowników, nadmierna ingerencja w detale, włączenie ręcznego sterowania. I tutaj konsekwencje są bardzo podobne jak w przypadku misji ratunkowej. Stopniowa demotywacja i co gorsze stopniowe obniżanie wartości pracownika. Zarówno zamiłowanie do wielozadaniowości, misyjność ponad miarę czy mikrozarządzanie to klasyczne pożeracze czasu. Warto zostać mistrzem efektywnego zarządzania sobą w czasie. Dlaczego? Ponieważ taki mistrz doskonale wie, jak rozpoznać bariery efektywnego zarządzania sobą w czasie i jak sobie z tymi barierami poradzić. Świetnie zna narzędzia efektywnego zarządzania sobą w czasie i wie, jak z nich korzystać. I co ważne, jest świadomy swojego potencjału, swoich możliwości oraz obszarów, nad którymi jeszcze warto pracować. Tytuł Mistrza Efektywnego Zarządzania Sobą w Czasie pomoże Państwu osiągnąć nasze szkolenie. Dostarczamy wiedzy, narzędzi, umiejętności. Dostarczamy też sposobności do ćwiczeń indywidualnych i zespołowych. Mówiąc o wiedzy, mam na myśli cztery kluczowe reguły zarządzania sobą w czasie. Moglibyśmy dostarczyć osiem, dziesięć czy dwanaście, ale po co, skoro cztery podstawowe, kluczowe, fundamentalne w zupełności wystarczą. Dostarczamy Państwu bardzo starannie wyselekcjonowane cztery wielofunkcyjne, proste w obsłudze narzędzia, które pomogą każdemu menedżerowi w delegowaniu zadań, priorytetyzowaniu zadań, porządkowaniu informacji, planowaniu działań, w precyzyjnym definiowaniu celów. Te narzędzia pozwalają również na zbudowanie samoświadomości i przyjrzeniu się własnej skłonności i chęci na przykład do delegowania zadań. A jak to zrobić, o tym będziemy mówić już na szkoleniu online. Oczywiście dostarczamy pakiet ćwiczeń indywidualnych i zespołowych, które dadzą bardzo szeroką możliwość rozwoju umiejętności wykorzystania tych narzędzi w praktyce.
To szkolenie dla Państwa poprowadzi zespół trenerów Centrum Szkoleniowego Poczty Polskiej, zespół ludzi, którzy pracują z zaangażowaniem i z pasją, którzy posiadają wiedzę i doświadczenie trenerskie, dzielą się tą wiedzą z uczestnikami i też zachęcają uczestników do wspólnego dzielenia się wiedzą i wymiany dobrych praktyk. Pracujemy w oparciu o doświadczenia, o ćwiczenia indywidualne, zespołowe, różnego rodzaju aktywności, bo to szkolenie jest dedykowane rozwojowi umiejętności, a więc praktyki jest zdecydowanie więcej niż teorii. Działamy, pracujemy w oparciu o nowoczesne, kreatywne metody szkoleniowe. Stawiamy na interakcję, stawiamy na współpracę i na synergię. To szkolenie warto potraktować jak inwestycję w pracownika i w organizację, a potencjalne zyski to zwiększenie skuteczności realizacji celów, wzrost motywacji i zaangażowania, sukcesywna, stopniowa optymalizacja procesów i kosztów oraz wizerunek profesjonalnego menedżera, pracownika i profesjonalnej organizacji. Ja Państwu dziękuję za uwagę, zapraszam serdecznie na szkolenie i do zobaczenia, mam nadzieję, już niedługo na wirtualnej sali szkoleniowej.